Cześć, co tutaj sprzedajecie?
Cześć, sprzedajemy tutaj wszystko, co można sobie zamarzyć, co każdy fan, geek, nerd może sobie tylko wymyślić w swojej powariowanej, pokręconej głowie. U nas jest wszystko.
No właśnie widzę mnóstwo figurek, począwszy od Gwiezdnych Wojen, przez Władcę Pierścieni, Avengersów, kończąc na figurkach z Half-Life'a. To co jeszcze tutaj dostanę?
Słuchaj, wykorzystam sobie miecz mocy od Vadera, który zabrałem, pokażę ci coś, co każda kobieta chciałaby mieć pod choinkę. To jest nasza najfajniejsza, najciekawsza figurka, sprzedajemy jej w dziliardach egzemplarzy. To jest fantastyczny prezent dla każdej kobiety. Każda na niego patrzy i się zakochuje. Mamy naszą wspaniałą ścianę sławy z popów zrobioną. Można na niej znaleźć wszystko, z każdego uniwersum, z Gwiezdnych Wojen, z Marvela, z DC, z Magica. Co tylko sobie wymarzysz, to tam znajdziesz.
Dobra, słuchaj, a gdzie jeszcze mogę dostać od was te rzeczy? Macie jakąś stronkę, sklepik, coś, gdzie można dorwać te rzeczy?
Słuchaj, każdy zapamięta, kto raz tylko usłyszy. Stworki potworki, jak wpiszesz, zawsze wyskoczy ci nasz sklepik. Stworkipotworki.pl. Prosta nazwa do zapamiętania i tam wszystkie są stworki.
Czyli rozumiem,
Takie jak ja na przykład.
jak jeżeli jestem takim uber geekiem, myślę, mam okazję na przykład wyciągnąć coś ze świata właśnie Half-Life'a, tak?
Ubergeekiem.
To widzę, mamy tutaj krabogłowego z Naruto na przykład, na pewno też coś macie, nie? Tak strzelam.
Z Naruto było wszystko, co możesz sobie wymarzyć. W tej chwili nie mamy. Mamy coś fajnego, co ci chciałem pokazać, ze Street Fightera na przykład.
O kurde.
Bo wiem, że gracie. Otwieramy sobie. Bardzo fajny Kid Robota. Nie wiadomo, co się trafi. Masz losowo jakąś figurkę do wyboru.
A.
Losujesz, masz szczęście, chcesz mieć gołka i na pewno nie wylosujesz, tylko coś innego ci się trafi. I na przykład możesz sobie losować. Nasze ulubione figurki to są blind boxy. Że losowo wybierasz, nigdy nie wiesz, na co trafisz i czeka ci niespodzianka, czyli zawsze będzie to niespodzianka.
Rozumiem. I co wylosowaliśmy tutaj?
I co wylosowaliśmy dzisiaj? Dzisiaj mamy, nie wiem co mamy, ale mamy figurkę.
Okej.
Czyli dla tych, co wiedzą i co grają, fantastyczny prezent. O! I jeszcze jest
Nazywa się Fei Long.
Fei Long. Każdy wie, każdy gra, każdy zna.
Kurczę, Bayer. No to słuchajcie, macie jakieś specjalne oferty tutaj dla uczestników Falkon? Jakieś promocje, zniżki?
Tak, jeżeli ktoś wyciągnie jakiegoś popa i nie zawali całej ściany z samego dołu, to ma zniżkę na wjazd.
Okej.
Dobra. Czyli jak gracie w Jengę, startujecie ze ścianą i macie od razu discount.
Rozumiem. Dobra, czyli jeżeli szukamy, to wpisujemy w przeglądarkę stworki potworki i dostajemy sklep z takimi właśnie genialnymi tutaj bajerami jak na stoisku, tak jest?
Oczywiście. Wszystko pasuje.
To stworki potworki szukamy w internecie.